Dzień dobry. Witam Cię z mojego warsztatu. Mamy dzisiaj 4 lutego 2025 roku. Dzisiaj, słuchaj, wykonuję dla jednego z moich klientów kolejną moją realizację, a dokładnie stół taśmowy, transportowy. Kiedyś miałem przyjemność już wykonywać takie urządzenie i trafiła się po raz kolejny w innej wersji. Chciałem Ci teraz pokazać projekt, jak wygląda, a niebawem pokażę gotową realizację. I mamy tu projekcik, który wykonałem. Tak wygląda. A tu mam już naszykowane poszczególne elementy, jak na razie w stanie surowym jako materiał, które naszykowane są do frezowania na frezarce. Tu już jeden z profili obrabiam, jestem w trakcie. Jest to jeden z bocznych profili tego stołu. Tu mam element łączący dwa profile, środek, blat, nazwij to jak chcesz. A tu rury aluminiowe, które będą rolkami. Jest też taśma i silnik z przekładnią. Niebawem wszystko będzie poskładane w całość i pokażę Ci, jak to wygląda. A jeszcze na koniec tego filmu oczywiście robimy na prądzie ze słońca. W tym momencie jest godzina 17. 92% energii w LFP, kwas jeszcze tutaj doładowywuję tego litowca i ciśniemy off-gridowo w lutym. Muszę przyznać, że jest fajnie. Jeśli obejrzałeś ten filmik do końca, to oczywiście zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę i jakbyś mógł, to proszę Cię również bardzo o zostawienie subskrypcji. Mi ona bardzo się przyda, a Ciebie nic nie kosztuje. Pozdrawiam i cześć.